Cześć, nazywam się Marta Pelińska, współpracuję z kobietami poprzez ćwiczenia z nurtu Slow Fitness. Pomagam im uwolnić się od napięć, od bólu pleców, przywrócić sprawność, energię, zachować młodość, tak by mogły w pełni cieszyć się życiem. Jestem też dietetyczką i weganką i wspieram moje podopieczne i inspiruję do zmiany sposobu żywienia. Ogłosiłam, że prowadzę taki 7-dniowy wegański, jaglany detoks. I słuchajcie, zgłosiło się ponad 40 osób do tej akcji, chociaż nie promowałam jej wcale bardzo długo, ani na jakąś szeroką skalę. To przerosło moje wszelkie oczekiwania, ale na tej naszej grupie po prostu narodziła się tak niesamowita energia, takie fajne wsparcie. Wydawało im się, że przejście na dietę wegańską to jest coś monotonnego, nudnego, jemy tylko warzywa i w ogóle jest nudno i jestem głodna i w ogóle bez sensu jest ta dieta. A tymczasem <laughs> okazało się, że ich codzienne, regularne żywienie jest monotonne i nudne. To były szybkie, krótkie przepisy z produktów, które można dostać w sklepie koło domu, czy w dyskoncie, czy markecie, w którym robimy na co dzień zakupy. Po prostu ruch to jest coś tak naturalnego, taniec to jest coś tak naturalnego dla człowieka, że wtedy się czuję najbardziej sobą. Kiedy się ruszam, czuję się po prostu najbardziej sobą. Czas ćwiczeń zawsze mówię o tym, aby nie walczyć o życie, aby nie myśleć o tym, że jestem nastawiona na to, że muszę pokonać swoje ograniczenia, pewne bariery. Każdy z nas jest inny, każdy ma zapisaną inną historię w ciele, swoje ograniczenia, ale też inne możliwości. I fajnie jest, jeśli to respektujemy, jeśli to akceptujemy, jeżeli docieramy do tego i nie walczymy ze sobą. Rodzaj ćwiczeń, który proponuję, są to takie ćwiczenia, które są nastawione właśnie na zadbanie o siebie, na uważność, na słuchanie tego, co mówi nam ciało, na troszeczkę wyłączanie umysłu, a właśnie komunikowanie się z tymi głębokimi pokładami naszej mądrości, mądrości ciała. Nie znam praktycznie osób w dzisiejszym świecie, które nie miałyby nigdy albo nie będą miały problemu z kręgosłupem. Problemy z kręgosłupem rozpoczęły się w momencie, kiedy człowiek wynalazł krzesło i zaczęliśmy siedzieć. A teraz siedzimy dużo, coraz więcej. Tak wygląda moja historia. Sama miałam problemy z kręgosłupem i to było tak, że ukończyłam właśnie Akademię Wychowania Fizycznego. Tańczyłam w Teatrze Tańca, otwierałam swoje pierwsze studio fitness i nagle okazało się, że mam poważną kontuzję kręgosłupa, która lekarz nastraszył mnie tym, że to może być koniec mojej kariery. To było dla mnie to był wyrok śmierci. Po długim myśleniu i zastanawianiu się doszłam do wniosku, że absolutnie nie poddam się operacji, że chcę poszukiwać innego rozwiązania. I faktycznie udało mi się to rozwiązanie znaleźć i naprawiłam swój kręgosłup. Często na przykład pytają się mnie moi klienci, jak ja mam siedzieć, jak tu przystosować, zergonomizować swoje miejsce pracy do tego, aby mój kręgosłup nie ulegał degradacji, nie był przeciążony. Tak naprawdę to nie chodzi o to. Chodzi o to, że my pozostajemy w jednej pozycji przez długi czas. Jeżeli będziemy w niej pozostawać przez kilka godzin, to nie ma szans, żeby nie dochodziło do degradacji, do przeciążeń naszych pleców. Prawidłowe siedzenie to siedzenie dynamiczne, czyli częsta zmiana pozycji. Pracując, wstańmy, popracujmy przez chwilę stojąc. Możemy nawet położyć się na podłodze, jeśli mamy taką możliwość. Taka ciekawostka, że nieprawidłowy zgryz może być przyczyną problemów z kręgosłupem, że jesteś tak młody, jak młody jest twój kręgosłup, więc możesz być bardzo młodym człowiekiem, mieć niesprawny kręgosłup i czuć się jak stara, schorowana osoba. Bo to jest troszeczkę tak, że w procesie wychowania i socjalizacji my podlegamy pewnego rodzaju tresurze, czyli zostają nam wdrukowane pewne schematy myślowe, pewne przekonania. I później one mają ogromny wpływ na to, jak my żyjemy, jak się zachowujemy, jak się komunikujemy ze światem, jak budujemy relacje. I troszeczkę tracimy kontakt z tym naszym prawdziwym, głębokim ja. I uważam, że właśnie poprzez medytację, poprzez ruch, poprzez nastawienie się też na człowieka w taki sposób, żeby faktycznie budować z nim taką prawdziwą relację opartą na uważności, na wsparciu, możemy dotrzeć do tego naszego prawdziwego ja, odrzucając te schematy myślowe, które w jakiś sposób zostały nam wdrukowane i narzucone. Kiedy jestem sama ze sobą, to jest mi ciężko osiągnąć ten stan właśnie taki euforyczny i totalnej energii, takiej chęci do zmiany świata, do przenoszenia gór, że jednak to ludzie mnie nakręcają najbardziej. Relacje z ludźmi są dla mnie bardzo ważne i niesamowicie inspirujące. Jeśli ktoś zainspiruje mnie do jakiejś zmiany, która wpływa na moje życie w taki sposób, że ono staje się lepsze, że ja odczuwam korzyści, ja staram się to przekazywać dalej. Uważam, że my wszyscy na całej planecie jesteśmy ze sobą powiązani, więc nawet jeśli nam się wydaje, że co tam, nie będę segregować śmieci, albo dobra, tam nie będę tego robić, bo to nie ma sensu, bo co to za wielkie zmiany przyniesie światu? Przyniesie. Przyniesie nawet te małe, drobne rzeczy, które codziennie robimy, na które nie zwracamy uwagi albo wydaje nam się, że nie są ważne, są ważne.